Witam Was serdecznie. Dzisiaj krótki odcinek z serii odcinków, które mam zamiar nagrać, dotyczący hormonów u kobiet, czyli bardzo temat mi bliski, ponieważ sama jestem zarządzana przez te hormony i te hormony zarządzają moim metabolizmem, a moje żywienie zarządza tymi hormonami i wydzielaniem tych hormonów i neuroprzekaźników, więc jak najbardziej pamiętajmy o tym, że to wszystko jest bardzo blisko siebie sprzężone działanie. I cóż, zrozumieć kobietę. Jak zrozumieć kobietę, kiedy jest zdenerwowana, jak zrozumieć kobietę, kiedy i dlaczego jest zdenerwowana i dlaczego ma te gorsze dni. Więc kiedy zbliżają się te gorsze dni przed menstruacją, przed owulacją, więc wytłumaczenie tego procesu jest bardzo proste i bardzo łatwe do ogarnięcia, ponieważ również wzrasta również zapotrzebowanie na pewne składniki żywieniowe, więc podstawowymi hormonami, które są przodujące u większości kobiet, to są estrogeny. Estrogeny, jak również insulina, są to hormony, które są węglowodanowo zależne, w związku z czym ich obecność w naszym organizmie wpływa na to, że wzrasta zapotrzebowanie na węglowodany. Kiedy wzrastają nam estrogeny? Estrogeny wzrastają nam głównie w pierwszej fazie cyklu miesięcznego przed owulacją. Następuje duża, duża zwyżka naprawdę estrogenów i te estrogeny wzrastają w sposób ciągły dość długo, powodując wzrost może nie tyle agresywności, tak, co wiele osób też zastanawia się nad tym, czy powinniśmy, wiele kobiet zastanawia się nad tym, czy powinniśmy trenować przed miesiączką, czy w okresie miesiączki. Tak, powinniśmy ćwiczyć podczas miesiączki, ponieważ będziemy lepiej znosić tę sytuację jak najbardziej. Poprzez to, że poruszymy nasze mięśnie i pobudzimy wydzielanie hormonów szczęścia dzięki treningowi fizycznemu, to już będzie dobrze, natomiast nie będziemy po prostu myśleć na temat tego, co się dzieje w naszym ciele w tym momencie. Wracając do diety. W momencie, kiedy estrogeny wzrastają, estrogeny powodują wzrost również insuliny, a jeśli dobrze wiecie, insulina wzrastająca powoduje spadek glukozy we krwi obwodowej, czyli mamy apetyt na słodkie, w cudzysłowie słodkie. Natomiast tak jak dzisiaj już rozmawiałam z jedną osobą na temat kobiet i co się dzieje w naszym ciele. Cóż, wystarczy zjeść po prostu trochę większą ilość węglowodanów. Nie musi to być cukier, nie muszą to być ciastka, nie musi to być czekolada. Oczywiście wybór słodkich przekąsek czy słodkich snaków będzie powodował wydzielanie jeszcze innych neuroprzekaźników, które są neuroprzekaźnikami szczęścia, zadowolenia i dobrego samopoczucia. Jeżeli w odpowiednim czasie dostarczymy te oto węglowodany i te węglowodany, o których mówię, w postaci ryżu, w postaci, nie wiem, makaronu, czy nawet w postaci kromki chleba, będziemy już, że tak powiem, ubezpieczone i przygotowane na to, żeby te wzrastające estrogeny nie zbiły nam razem z insuliną tak mocno tych węglowodanów i tej glukozy, tak? Więc pamiętajcie o tym, że hormony są węglowodanowo zależne i tymi hormonami są estrogen i insulina. Tyle na temat naszego zegara biologicznego i tego, co się dzieje w organizmie kobiety. Jeśli chodzi o zachowanie, bo to też jest ważne, estrogeny, czyli przed owulacją hormony, które pojawiają się w nadwyżce w naszym ciele, powodują, że kobieta jest silniejsza, to po pierwsze, natomiast kobieta jest też bardziej skłonna do walki, obrony, do pobijania rekordów, jeśli chodzi o siłownię, tak? Jest bardziej zabawowa, <laughs> tak? Czyli chętniej wybierze się ze znajomymi na zabawę, chętniej pójdzie potańczyć i chętniej spędzi wieczór w towarzystwie swoich przyjaciół. Tyle rzeczy aż powodują estrogeny i staje się bardziej towarzyska. Natomiast w momencie, kiedy te estrogeny spadają, może pojawić się duży spadek naszego humoru i bycia osobami towarzyskimi. Może nawet pojawić się mogą epizody depresji. Po owulacji następuje proces wydzielania progesteronu. Jeżeli jesteśmy w odpowiednim balansie hormonów płciowych płci żeńskiej, progesteron będzie powodował uspokojenie, tak zwany calm hormone, czyli po prostu hormon, który będzie nas wyciszał, uspokajał i neutralizował te towarzyskie jakby zapędy i towarzyskie chęci, które mieliśmy jeszcze tam parę dni temu. Natomiast w sytuacji, kiedy mamy nieodpowiedni poziom pregnenolonu, no, ten progesteron niespecjalnie będzie nam się wydzielał, niezbyt duża jego ilość będzie i tutaj mogą się zacząć pojawić problemy ze stanami depresyjnymi, ale to już w następnym odcinku. Piszcie w komentarzach, jeżeli macie pytania odnośnie tego filmu. Bardzo chętnie podzielę się Swoją wiedzą dotyczącą hormonów żeńskich. Piszcie również w komentarzach, o czym chcielibyście usłyszeć w następnym odcinku. Zapraszam serdecznie do śledzenia mojego kanału, łapka w górę i pozdrawiam, do usłyszenia.